Halo, halo, siema, z tej strony kukiz87 i zapraszam Was na kolejny odcinek z gry Arena Renovation. Będzie to piąty odcinek z serii, zapraszam do oglądania. I już jesteśmy na kolejnej robocie. Chyba jest to, na co wszyscy czekaliśmy. Mamy boisko do piłki nożnej i to będzie, o ile dobrze pamiętam, tak, to będzie pierwsza robota wykonywana na dworzu. Także wcześniej robiliśmy halę do koszykówki, później tą halę do tenisa, albo na odwrót może to było. A teraz mamy wreszcie boisko do piłki nożnej. No i fajnie, może tutaj myślę, że będzie fajna robota. Więc co, chyba najpierw trzeba od tych krzaków zacząć tutaj, żeby powycinać z tego boiska. Nie używałem jeszcze tych nożyc, więc to będzie mój pierwszy raz, kiedy będę używał tych nożyc. A to się po prostu tak ucina. I reszta chyba do śmieci będzie szła, tak mi się wydaje bynajmniej. Nie grałem tutaj wcześniej, także nie wiem. No i okej, to jest pocięte już. To może sobie wszystko najpierw wytnijmy, a potem będziemy zbierać te wszystkie śmieci. O, a to znikło w ogóle. O, i to też znika, więc dlaczego to nie znika tutaj? Też znika, tylko to trzeba po prostu do końca dociąć. I bardzo dobrze, bo pewnie znowu by się śmietnik szybko zapchał i... Okej, na razie wycinamy to wszystko sobie tutaj z całego boiska. Jestem ciekaw, jakie jeszcze będą później areny tutaj w tej grze. Nie mam pojęcia nawet, ile tutaj jest tak naprawdę tych aren. Po prostu tak gramy sobie, bo gramy. Tak jak powiedziałem wcześniej, nie grałem wcześniej w tą grę, także nie mam pojęcia, ile tutaj jest aren do odnowienia. Ale powiem szczerze, że jestem ciekaw, ile tutaj grania nam jeszcze zostało. Tutaj w tej części widzę, że jest syf, tu nawet trawy nie ma. Jakiś gruz tutaj leży. Tutaj jest bałagan dość spory. Ale spokojnie, wszystko się ogarnie. Dobra, idziemy dalej. Postęp całkowity obiektu 2% mamy z lewej strony. Okay. Tutaj jeszcze przy drugiej bramce.
A i tutaj jeszcze jest. I tam ominąłem. Okej, dobra. Zaraz wszystko wytniemy na spokojnie. Tak mam wrażenie, jak patrzę na te krzaki lub je obcinam, że tak jakby FPS-y gdzieś spadały. Że to pewnie jest problem optymalizacji tej gry. Ale zaraz to wytniemy i będzie po sprawie. I dobra, idziemy jeszcze tutaj. I tam chyba drzewko zostało jeszcze, więc będziemy musieli się cofnąć. Dobra, tutaj jeszcze jeden krzaczek został. No i teraz chyba będziemy zbierać sobie te śmieci do worków. Ale najpierw chyba to był młotek, tak, te większe elementy. O, właśnie o to chodziło. Już mam tam jakieś przyspieszenie tego młotka. Zobaczcie, jak on teraz szybko macha tym młotkiem. Teraz to wali, o, na raz wszystko rozwala. Gdzie tu jeszcze są śmieci takie? Dobra, pozbierajmy. O, jeszcze tutaj został kawałek drzewa. Pozbierajmy te śmieci, tylko gdzie jest śmietnik jakiś? Nie wiem na razie, zaraz zobaczymy. Jeszcze tutaj będziemy musieli użyć młotka, ale to za moment. To co mogę, to sobie pozbieram. Dobra, mamy pełny worek. I teraz szukamy śmietnika. Śmietnik pewnie gdzieś tutaj będzie, koło tych budynków. Zaraz zobaczymy. Tutaj co jest? Tutaj jest biuro. Też jest sporo roboty tutaj. I tutaj są ubikacja i pomieszczenie gospodarcze, ale śmietnika nie widzę nadal. Tutaj co jest? Tutaj jest korytarz, szatnia oraz druga szatnia i tu też są kibelki. Dobra.
Ale gdzie jest ten śmietnik? Tutaj nie wyjdziemy na zewnątrz. Co, tutaj nie ma śmietnika? Co ja mam z tymi śmieciami robić? A tutaj jest śmietnik. Trochę go schowali, ale okej. Więc też jest sporo roboty na tej arenie, więc myślę, że może podzielimy sobie ten odcinek na dwa takie kawałki. Na dwa odcinki to zrobimy. Najpierw sobie zrobimy boisko, a później będziemy robić te obiekty dookoła, ale zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Dobra, zbieramy na razie nadal tą drobnicę, która tutaj jest. Sprzątamy sobie. To chyba młotek będzie potrzebny. Wszystkiego nie zbierzemy. Tutaj tak. Mogę teraz sobie młotek. A, worek mogę wyrzucić. No tak, zapomniałem. Ok. Porozwalamy sobie to jeszcze. Ok, dobra. Trzymaj, dobra. Worek. O, i teraz możemy sobie... Dobra, pełny worek mam. Idę wyrzucić worek. Tak jak pamiętacie, nie robiliśmy jeszcze areny, żeby ten śmietnik nie był taki przepełniony. Aż się wysypuje z tego śmietnika te śmieci. Zobaczymy tutaj, jak będzie. W tych budynkach pewnie tam jest jeszcze też od groma śmieci. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko. Dobra. Tutaj jeszcze coś jest, tak? Okej. Co z boiska? Z boiska już by chyba było wszystko posprzątane. To co to tutaj jest? Nie wiem, jakaś maszyna do położenia nowej trawy. Może trawę będziemy też kłaść. Zaraz się przekonamy. Tam są jeszcze te krzaki, też by można było powycinać. I tutaj jest jeszcze... O. Śmieci. Te trybuny chyba mogą zostać. Zostawimy sobie je. Dobra, wyrzućmy sobie ten worek już, bo za moment pewnie będzie przepełniony. Tutaj jeszcze rozwalmy to. To jest do zebrania. Tutaj są te krzaki, też na razie te krzaki nie będę nic z tym robił. A i tutaj są jeszcze te krzesła, porozwalamy. Tutaj ewentualnie mogę to powycinać. Dobra. Tutaj przy trybunach jeszcze też krzak rośnie.
I tutaj jeszcze jest. Idziemy na drugą stronę teraz boiska. Tutaj sobie powycinamy te krzaki jeszcze. Ciekawe, czy z tą trawą coś będziemy robić tutaj w tych miejscach, gdzie nie ma w ogóle, takie wyryte to wszystko jest, zaraz zobaczymy. Nie mam pojęcia. Ale skoro jest ta maszyna tutaj do kładzenia nowej trawy, to chyba powinniśmy coś z tym robić. No nie wiem, tak mi się wydaje. Zaraz mam nadzieję, że się przekonamy. Tutaj już wszystko wycinamy, bo jak patrzę na te krzaki, to aż mi FPS-y spadają. Także wszystko wytniemy, żeby było z głowy. Co i tutaj jeszcze jest ok. No i cóż teraz mamy? Postęp obiektu mamy na 12%, więc już coś widać, że się zaczyna tutaj robić. Ten worek jest tutaj jeszcze sporo miejsca, więc zostawię go sobie tutaj. A może przez ten czas jeszcze bym sobie te ściany tutaj wygładził? Nie musimy zmywać tych graffiti tą naszą myjką, bo to możemy od razu wygładzić i dzięki temu zaoszczędzamy chwilę czasu na zmywaniu tego. Także jakby ktoś grał w przyszłości, to nie musicie tych graffiti zmywać, tylko możecie od razu używać kielni i no, widzicie sami zresztą. W środku nie będziemy robić tego, tylko zrobimy sobie z zewnątrz, aby to póki co z zewnątrz i samo boisko jako tako wyglądało. Dobra, mamy porobione, więc sobie to pomalujmy teraz na jaki kolor, jaki ja tam miałem kolor ustawiony? Na biało? A niech będzie na biało, no.
Też mamy chyba jakieś przyspieszenie pędzla. O właśnie, kolejny poziom jest wbity. Więc może teraz co możemy sobie tutaj wybrać? <laughs> Myjka jest niepotrzebna. Nożyce niech będą. Może, nie wiem, jakie te plansze będą w przyszłości, czy będą nożyce potrzebne. Ale jeżeli będą, no to zawsze będzie troszkę szybciej, to już będziemy szybciej wycinać te krzaki. A na razie sobie malujemy z zewnątrz te budynki. Do środka wejdziemy sobie w następnym odcinku. To mówię, te odcinki tak jakby te areny są coraz dłuższe, coraz więcej tutaj jest roboty do zrobienia i tak naprawdę odcinek by chyba, nie wiem, zajmował, by trwał z półtorej godziny czasu, także... Dobra, z zewnątrz jest pomalowane. Tutaj jeszcze jest, o, to się właśnie uchowało. Co ja mogę z tym boiskiem teraz zrobić? Postęp obiektu jest 18%. Ale co tutaj możemy z tą trawą zrobić? Ja mogę tego użyć. Tutaj maszyna do kładzenia murawy. Naciśnij E, aby wejść do pojazdu. No dobra, naciskamy E. <laughs> Podjedź do bramki, przytrzymaj prawy przycisk myszy, aby usunąć bramkę. Ale on tutaj co? F, aby opuścić rolkę. Opuściłem rolkę. I co teraz? E, aby wejść do pojazdu. Jedź w miejsce, gdzie trzeba rozłożyć trawę. Wciśnij F, aby opuścić rolkę i rozpocząć rozwijanie trawy. No to tutaj jest potrzebne, tak? A, czyli to po prostu tak chyba możemy tylko takie fragmenty będziemy kłaść tej trawy. Tak mi się wydaje. Chociaż nie. Nic się nie dzieje na razie. A nie, kładzie tą trawę. Dobra, kładzie. Czyli to ja to tyłem do jeżdżę i dlatego. O. Teraz będzie dobrze już. Kładziemy sobie trawkę. Tu od razu sobie pojedziemy. No. Ciężko trochę się z tym steruje, ale damy radę. Położymy murawę, to murawa będzie jak na Camp Nou.
Trochę ciężko się tym steruje. Nie mogę tak dokładnie. Ciężko się tym skręca, może tak. Też wąski pasek jest tego rozkładania tej trawy. Nie wiem, może zróbmy sobie... Spróbujmy sobie taką taktykę obrać tego kładzenia, bo to mówię, tak jak będziemy jeździć dookoła, to może tak będzie lepiej. Na sam koniec zrobimy tą trawę pod bramkami. Chociaż powiem wam szczerze, że tak jak jakieś tam się mecze oglądało tych niższych lig, to pamiętam, że na takich tam boiskach drużyn z niższych lig to zawsze są takie klepiska na polu karnym. Nie wiem, czy wy też kojarzycie? Że zawsze tam pod bramką to jest takie wydeptane właśnie. Czasami się właśnie zdarzało na takich boiskach, że nie było tam trawy, taka twarda ziemia była. Wiem, bo sam trochę w piłkę grałem i jeździłem po tych boiskach w niższych ligach, także rzadko kiedy można było spotkać, żeby tak naprawdę gdzieś murawa była, no. Tylko zawsze pod bramkami były takie klepiska. No i to jest chyba najlepsza taktyka na kładzenie tego. Trochę do tyłu, trochę do przodu i zaraz dziury nie będzie już. Jedziemy sobie znowu do tyłu i tutaj będziemy już mieli tą pierwszą dziurę załataną. Myślę, że z tym jeszcze chwila mi zejdzie, także ja sobie to załatam i widzimy się zaraz, gdy boisko będzie już załatane. No i dobra, panie i panowie, jedną część mamy zrobioną już, czyli mamy całe boisko zrobione i mamy zrobioną jedną bramkę. Uwierzcie mi, że schodzi z tym naprawdę długo, żeby w każde miejsce tak dojechać, wcelować. A ja teraz przenoszę się na drugą bramkę i widzimy się za chwilę.
No i dobra, mamy załatane boisko. Załatałem tutaj bramkę przed momentem. Automatycznie pojawiły się na boisku linie. Ja tego nie kładłem tutaj, także żeby nie było. Kończyłem dopiero łatanie tej trawy. I teraz mamy wstawić flagi w narożnikach boiska. Okej, dobra, wstawiamy flagi. Jak ja mam tu wstawić tą flagę? Łapkę chyba musimy tak wybrać? Nie. Czy muszę flagi kupić sam? Zaraz zobaczymy. No jest flaga. Dobra, musimy kupić samemu te flagi. Idziemy porozkładać te flagi. Tutaj stoi ta moja maszynka do kładzenia murawy. Sprawdziła się idealnie, zobaczcie. Jaka piękna jest murawa. Idziemy dołożyć te flagi tutaj jeszcze i na drugą stronę. No już to boisko, powiem wam, że zaczyna wyglądać fajnie powoli. Dobra, ustaw tyczki na boisku. Możesz je umieścić w dowolnym miejscu. Tyczki na boisku, 8 tyczek na boisku. Czyli to są chyba te takie treningowe, o ile dobrze kojarzę, tak? Nie wiem, zaraz zobaczymy. Tyczka. Tak, to są te takie treningowe. No dobra, no to sobie położymy tutaj, o, porozkładamy sobie te tyczki. Szykujemy boisko do treningu. Ustaw manekiny na boisku, czyli teraz manekiny, tak, to jest takie typowo treningowe boisko. Jest manekin. Manekin ustawimy, o, tutaj tak jakby do rzutu wolnego ktoś się przygotowywał. O, jest. Umieść piłki na boisku. No to piłki też. Idziemy, kupujemy piłki teraz. Piłka, jest piłka. Tutaj pod rzut wolny naszykujemy piłkę, o. A. I co? Te zadania takie stricte sportowe mamy ukończone. Ogólny postęp obiektu to 20%, także boisko piłkarskie mamy zrobione całe, a widzicie, postęp jest nadal bardzo mały, bo zostały nam te budynki tam jeszcze, tak? Ale tak, czystość na tej przestrzeni sportowej jest 82%, renowacja jest na 100%, więc renowacja jest już zakończona, ale czystość jeszcze tutaj coś brakuje. Ale co ja tutaj mogę jeszcze zrobić? Nie ma tu już żadnych krzaków. Wydaje mi się, że jest wszystko w porządku tutaj. A jednak tej czystości jeszcze... Tutaj też, to jest też pod przestrzeń sportową. Ale nie, a tutaj jeszcze coś jest, dobra. Czyli trzeba to jeszcze pozbierać. Nie widziałem tego wcześniej.
Tutaj są śmieci. Dobra, podskoczyło do 85. Te kamienie mogą być, nic z tym nie zrobimy. Co tutaj jeszcze jest? No zobaczcie, jak fajnie już to boisko zaczyna wyglądać. W następnym odcinku sobie te pomieszczenia porobimy, ale to już tak jak mówię, w następnym odcinku, nie dzisiaj. No i co ja tutaj jeszcze mogę? Ja nie widzę tutaj już śmieci żadnych, szczerze powiem. Jest czystość na 85%. Tutaj, czy to jeszcze nam też będzie liczyło? Nie, no tutaj już zalicza pod inne rzeczy, więc na samym boisku coś powinno jeszcze być. Gdzieś są jakieś brudy jeszcze, ale ja, tak jak powiedziałem, no ja nie widzę już tutaj nic. Z tymi kamieniami nic nie zrobimy, one muszą zostać. Przejdziemy sobie tutaj drugą stroną jeszcze. A jak nie, no to trudno, no to zostawimy tak jak jest. Szkoda, że tutaj jest tak wąsko. Tutaj chyba nie dam rady trybuny postawić, bo bym chciał jeszcze tutaj coś sobie dorzucić od siebie. Nie, no tutaj już nic nie ma. Ja już tutaj nic nie widzę. Dobra, wywalimy sobie ten worek, ten też zbierzemy, ten niepełny. Również to o, do śmietnika. Pójdę tam na tą drugą stronę, zobaczę, czy mógłbym tam postawić trybunę, ale mówię, nie wiem, czy się uda. Bo tu się wydaje dość wąsko, ale zobaczymy. Gdzie teraz były te trybuny? Oho, obiekt sportowy. Gdzie tu jest jakaś... Jak to było? Trybuna nie. Ławki też nie. A chyba, że tutaj. Trybuna, jest trybuna. Oj nie, chyba nie dam rady. Nie. Niestety nie. A za bramką? Za bramką też nie dam rady. Ale tutaj. Tutaj damy radę. Żeby nikt tutaj postrzelony piłką nie został. Kurczę, nie widzę jak, żeby to... Chciałbym to równo położyć. Nie wiem, czy tutaj będzie dobre miejsce na to. Pewnie, że będzie dobre. Co ma nie być dobre? Wszędzie będzie dobre. Tu jeszcze damy trybunę za bramką.
Nie, tutaj się nie da. Tutaj możemy z drugiej strony. Ale idealnie się zmieści. O. Wyposażenie 111%. No to ładnie nam tutaj poszło to boisko. Jestem bardzo zadowolony, powiem szczerze. Ładnie to wygląda. Tylko że tutaj coś się chyba komuś pomyliło. Bo ta kropka do strzelenia rzutów karnych to chyba gdzieś tutaj powinna być. Chyba że to jest takie, nie wiem, no jakieś mniejsze boisko, coś a la Orlik. Ale na Orlikach też chyba tutaj była ta kropka, z tego co pamiętam. A nie tutaj. Także ktoś tutaj babola zrobił. I z drugiej strony jest to samo. No ale no trudno. Co my tutaj jeszcze możemy? Nie ma tutaj w sumie co już. Już wszystko tutaj nam powskakiwało. Nie ma tutaj na razie co. Czystość 85%, renowacja 100%, wyposażenie 111%. Postęp ogólny całego obiektu 24%, także ogólny postęp będziemy jeszcze szlifować w przyszłym odcinku, bo zostały nam te pomieszczenia tutaj gospodarcze. Biuro, szatnia itp. itd. A boisko uważam już za zakończone. Także to by było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnym odcinku, w którym będziemy dokańczać tą arenę. Jeżeli podobało Wam się, zostawcie łapkę, zostawcie suba. Ja serdecznie Wam dziękuję za to, że byliście. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się i yo!